Elo, elo 320 widzowie.
Pójdę do lawy.
Elo, elo 320 widzowie, dzisiaj jesteśmy w Netherze.
Sima!
I zobaczcie, mamy...
Znaleźliśmy już fortecę.
No, my tutaj se chodzimy z Kejcikiem po Netherze i patrz, nagle patrzymy, forteca. Kurde, nasza wymazona. I pójdzie obok.
Ja się już tam wspinam.
Ja też. Ej, ale będą czarne szkielety.
To co?
Będzie trzeba je zabić. Dobra, to trzeba się wkopać do środka.
Ty jako pierwszy.
Czyli gdzie ja się kopię?
Właśnie nie wiem.
Ale czekaj, bo nie ma po co się tam kopać. Oho!
Szkielet!
Czarny! Strzelaj z łuku, z łuku. Ej, ale... Ej, czy on się nie palił? Ej, patrz, uważaj tu.
Nie.
Patrz, tu jest... Jakbyś tu spadł, to byś do lawy prosto.
O kurde.
W ogóle brodawki będziemy mieć chyba. Tam blazy są. Widzę blaze'a. Tam.
Gdzie?
Tam na takiej wieży. Strzela. Będziemy mieć...
Ej, ja piłem. Ej, masz strzały?
Dobra, najeżdżamy ich.
Masz dużo strzał?
No mam. Masz.
O, wejście!
Masz strzały, strzały ci dałem. Ej, strzały ci dałem, Kejcik.
Czekaj. Ja mam wejście.
Dobra.
Wejście znalazłem.
Ej, dawaj idziemy pozabijać trochę blazów.
Znalazłem wejście, stary.
A. Pójdziemy zaraz blazy pozabijać.
No możemy.
Będziemy mieć pałeczki. Ej, ej, ja nie...
No to dobrze.
Brodawki mam.
Gdzie?
No tutaj na tym... No w jednym...
O kujda, a ja mam tego szkieleta.
Ej, dobra. I zbieram jeszcze ten. Zbieram jeszcze piasek dusz, bo na piasku dusz rosną te brodawki.
Piasek dusz trzeba zebrać.
Zabiłem tego szkieleta czajnego.
Mamy brodawki.
Masz?
No. I wziąłem piasek. O, tutaj były, chodź, zobacz. O, tutaj. Zebrałam piasek dusz. O, w tych dwóch dziurkach. Mam 22 brodawek.
Dobra, spoko.
Dobra, chodźmy na górę.
Ej, nie będzie... O, tutaj jeszcze są.
Gdzie?
Tutaj.
Dobra. To zbieramy.
No to ty zbieraj.
I jeszcze wykopię piasek dusz.
Kurde, jak się wystraszyłem, ja nie mogę, zawał.
Jak?
Tego z złotym mieczem się wystraszyłem.
Ej, a w ogóle tak w netherze czasami są takie straszne dźwięki, nie?
No.
Dobra. W ogóle tu...
Tam nic nie ma. Tam nic nie ma.
Ej, dobra, chodźmy po blazy może. O, jakie tu... Boże, jakie to ogromne. Nie no, nie, ja się tu nie... Ja się tu chyba nie podbudowuję.
No ja też nie.
Jezu. Jaki stres. Nie no, ja się nie podbuduję, bo zaraz wybuchnę ze stresu, nie? A ty?
Też.
Mam shifta, ale nawet gdy mam shifta, to nadal stres mnie opęta.
No mnie też. Staję, ty wiesz jaki, ja bym zawału dostał.
Zawał nie jest zdrowy.
No.
O nie, czarny szkielet.
Blazy!
Ła. Co tu robią szkielety? Ła. Podpalił mnie. Dawaj, dawaj, strzelamy w niego.
Zginął! Co tu robią szkielety zwykłe?
Zobacz, czy pałeczki są. Ej, patrzcie, ten slime netherowy. To jest slime netherowy. O tam. O ten slime'ik. I co?
Magma Cube.
No nic z niego nie wypadło. Siema, prosiaku. Widziałeś tu Blazy jeszcze? A nic nie powiedział, dobra.
O kujda, czarny szkielet.
Oho.
Dednął.
Szkoda, że z nich nic nie wypada. Ej, ej, co jest grane tu? Przede mną jakaś świnia umarła.
No?
Kurde, słychać było i te.
Ale ta forteca jest gigantyczna. Ej, chyba nigdy w życiu takiej wielkiej fortecy nie widziałem.
Może znajdziemy skrzynkę.
Wątpię. Czy nas?
Ja też. O kurde. Tam jest lawa. Tam jest ocean lawy.
Ocean lawy. Ocean lawy.
Ono i świnie widzę.
Weź mnie nie popychaj! Ej, staje, gdybym ja zginął, to byś sobie poradził.
O, Blaze'a widzę, poczekaj. O, w tą stronę jest Blaze. No nie no. Znów to. Nie no.
Cykasz się.
Musimy się tam... Oho, patrz, Blaze. Oho, czekaj. Blaze tarcza, tarcza. Czyli to pójdźmy tam, będzie tu zaraz Blaze chyba. Ho! Czekaj, bo strzela se. Tylko musimy go tak zabić, aby te pałeczki, bo te pałeczki mogą tam spaść.
Zabiłem.
Kurde.
Ale te pałeczki mogły spaść do lawy.
A po drugie nie wiadomo, czy z niego wypadły. Jaki stres, człowiek.
I czy kiedykolwiek je zdobędziemy. I my tu już byliśmy. Byliśmy już tu, tam nic nie ma.
Przeszukajmy, no nie gadaj, to koniec?
No nie gadaj, że tu nie ma nawet skrzynki. No nie gadaj. Ej, jaka by była twoja reakcja, gdybyśmy znaleźli bastion?
Jaki bastion?
No bo w Netherze też jest bastion.
O, Blaze'a widzę.
Też. Ej, ogólnie w fortecach zawsze jest tak.
O nie!
O kurde.
Problem! Ej, bo... Ej, w ogóle wiesz, że mnie uderzył ten czarny szkielet. Pomóż! Pomóż! Bo przy sobie mam czarnego...
Nie mogę.
Dobra. Zabiłem. Bo
Mnie też uderzył.
Blaze'a mam!
Pomocy! Pomocy!
Gdzie jesteś? Mam pałeczkę! Od Blaze'a.
Widzę cię. Mam pałeczkę od Blaze'a, zobacz. Czekaj. Patrz na to.
Gdzie ty?
Widzisz?
Ok.
I ja tu miałam, kurde, dwóch szkieletów i jednego czarnego. Uderzył mnie raz.
Mnie też uderzył. Ej, tutaj byliśmy?
No nie chce mi się chodzić.
Byliśmy.
Boże, ta forteca jest ogromna, ale w nic jest pusto, jest pełno korytarzy, a nic tu nie ma. Nie?
Pójdę. Uderzył mnie do drugi raz ten szkielet. Na ile?
Ej, w ogóle z tego szkieleta powinny wypadać czarne koście, a nie białe, nie?
Sekunda. O.
Minecraft jest tak nielogiczny.
Ja zabiłem jednego i z tego jednego wypadł węgiel.
Ej, czarne szkielety.
Do lawy go!
O!
Haha.
<laughs> Ej, ej, patrz. Tak się kończy widz, który nie zostawił suba. O nie, uderzył mnie.
Ej, tam jeszcze nie byliśmy chyba.
Na pewno? Tutaj byliśmy, bo jest ten, nederyt. Nederak.
Gdzie?
Chodź. No tu jest nederak.
No, to ja go postawiłem.
O, slajmik.
Ej, tutaj nie byliśmy.
Pewno? Ej, no bo tu...
Gdzie ty?
Ej, ale po co ty stawiasz pochodnie, jak w netherze jest i tak trochę jasno?
Ej, no gdzie ty?
Tu.
Widzisz mnie?
No widzę, za tobą jestem.
Tam byliśmy?
Dobra, to co robimy?
A tam byliśmy?
Chyba?
Chyba nie. Świniaka słyszałem.
No bo tam jest.
A. Pali się. Tutaj wchodziliśmy tędy.
Ej, dobra, to wracamy do normalnego świata.
No.
To czekaj, muszę zobaczyć.
O chłopie, bym spadł.
Czyli sprawdzę kordy na gdzie mieliśmy ten. Portal mieliśmy na minus 55. Czekaj, teraz trzeba się kierować. Dobra, musimy się w tamtą stronę kierować. Aby znaleźć nasz portal. Chyba. Czekaj.
No chyba w tą stronę.
Na pewno?
Chyba, no.
Chyba.
Nie wiem. Ale kieruję się na minus... O, świniak!
Świnia.
O, ty świniaku przepocony. Ej, dzięki.
Kuja z niego wypadła.
Ej, dzięki temu, że mamy podpalane miecze i łuki, to wypada z niego.
Pieczone.
No. A inaczej to by wypadało surowe.
I byśmy musieli majnować węgiel.
Ach, węgla mamy mało.
Mega.
I przez chwilę myślałam, że znalazłem nederyt.
Też.
Bo patrz, o to drewno. Myślałam, że to nederyt. Dobra, chodźmy do... Widzowie, i długo będzie ten. Oho, świnia, ta.
Zostaw go! Ej, zostaw mi tej jochebejełek.
Dobra, to ja będę kopał kwarc. I ale z netheru nie wyjdziemy bez niczego, bo mamy nawet dużo tego, nie?
Ej, jaki twój kilof ma wydajność?
3.
No jak, czemu twój kilof tak szybko kopie?
Człowieku, mógłbym jeszcze...
Jaką ma wydajność?
3. O kurde.
3?
No, jakby miał wydajność 4.
I tak.
Dobra, to idziemy.
No dobra, chodź.
Idziemy do portalu. Dobra, w tą stronę. Chyba.
Za tobą.
O kurde. No to mamy duże podbudowanie. Widzisz jakie to... Widzisz, jaka tu górka jest wysoka.
Widzę.
Ej, ale
Ej, gdyby ta ja spaść.
no to nawet nie wiem, czy by nas zbrojka ochroniła. Ej, dobra.
Wątpię.
Mamy dobry znak, bo nasz portal był na tym biomie, na tym czerwonym. To jest dobry znak.
Ej, no. Ej, czy my już nie jesteśmy blisko?
No blisko jesteśmy dość. Błagam, abyśmy znaleźli portal, bo jak nie, to będzie koniec.
Jest, widzę!
Ej, co to jest?
Widzę!
Ej, gdzie jesteś?
Tu! Tu jestem!
Widzę portal.
Nasz? Ej, ale... Ej.
To nie jest nasz portal.
Ale gdzie to jest?
Chłopie, gdzie ty polazłeś? Widzę portal.
Ja się do ciebie nie mogę się... O, widzę cię, dobra. Stój, stój w miejscu. No, gdzie on jest?
Chłopie, znalazłem portal Ainidawa.
No i dobrze, nawet... I Paweł, tu są jakieś inne bloki. Czyli...
Patrz, to jest portal Ainidawa.
Czekaj. Jesteśmy głupi jak dzbany. Musimy iść gdzie indziej. Dobra.
Ale to jest portal Ainidawa i tak wyjucimy do swojej wioski.
Czekaj. A ja przypadkiem...
No chodź, nie ma czasu.
Ale dobra, stój tu przy portalze, ja jeszcze pójdę tam. Może znajdę nasz portal, bo my źle poszliśmy znowuż.
Ale to już, no wyjucimy do wioski tego. Ja nie wiedziałem, że to portal.
Dobra.
Dobra, chodź do mnie. Lepiej.
Bo tam znowu jest ten biom. Możliwe, że tam też mamy portal.
Ej, chwila, moment. Ej, nie, jak przyjdziesz do portalu, to weź jeszcze się nie tepaj. Chcę coś sprawdzić.
O nie, zgubiłem portal.
No nie gadaj.
O nie! Ło! Zostawcie mnie! Kurde.
DawcoU, no gdzie ty?
Świnie z mieczami mnie. Czekaj. A ja wiem, to jest na zerowej kratce.
Idziesz do mnie czy co?
Idę, idę.
Te, ja jestem w szoku, że my znaleźliśmy portal Ainidawa.
Ej, a skąd to wiesz, że to jego portal?
Jak?
Może ktoś inny to.
No to zobaczysz, jak się tepniemy. No idziesz? Czy co?
Taki jest problem, że za bardzo nie wiem, gdzie jestem.
To tepnij się do mnie.
Nie mam operatora. Ej, dobra, to...
No to sobie daj.
Dobra, dam sobie.
Tego przeteleportowało mnie dosłownie tutaj.
Dobra, to jesteś przy tym portalu.
No jestem.
Dam sobie operatora tylko na chwilę. Tepam się.
Widzowie, więc czekaj, nie, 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 czekaj. Widzowie, to już będzie koniec odcinka. Wchodzimy z tego portalu. Tak?
Żegnajcie widzowie, pa pa!
Żegnajcie, żegnajcie. Czekaj, zrobię takie.
Pa pa!
Żegnajcie, no. Żegnajcie. Bye bye. No. I czas wejść. Ło. Ło, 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 ło.